Panie trenerze, zakończyła się runda jesienna trzeciej Ligi Kujawsko-Pomorsko-Wielkopolskiej, w której obecnie Polonia Środa gra. Jak ocenia Pan przepracowany do dziś okres czasu?
Czy oceniam bardzo pozytywnie, szczególnie na podstawie osiągniętego miejsca, czyli zajęcie trzeciego miejsca, zdobyczy punktowej, strzelonych bramek, a przede wszystkim straconych, bo tak analizowałem sobie tabelę, to mamy akurat najmniej straconych i to jest bardzo duży pozytyw.
Czy założone cele przed rozpoczęciem sezonu zostały spełnione?
Powiem tak, po bardzo dobrym początku można by mieć wątpliwości co do wyniku końcowego, aczkolwiek jeżeli ktoś by zadał nam pytanie w sierpniu, które miejsce zajmiemy, jak będziemy wyglądać na koniec pierwszej rundy i ktoś by powiedział, że będziemy mieli tyle i tyle punktów, że będziemy na trzecim miejscu, to byłoby to takie trochę zaskoczenie. Także ogólnie jesteśmy zadowoleni.
Jest Pan trenerem pierwszego zespołu dopiero od października, lecz nasi zawodnicy nie są Panu obcy.
Rzeczywiście ja y, zarówno i w rezerwach, i w pierwszej drużynie y, niemalże byłem na wszystkich meczach, jestem na każdym treningu, y, obserwuję, śledzimy y, wyniki, badania, testy. No, są zawodnicy, którzy podnieśli swoje umiejętności, ale niestety też jest kilku zawodników, którzy obniżyli swoje loty. Nie do końca jesteśmy zadowoleni z ich postawy, zarówno w meczach ligowych. Także no, mamy teraz trochę czasu na to, żeby to przeanalizować, żeby wyciągnąć wnioski i żeby wszystko było na dobrej drodze.
Otrzymał Pan wielką kartę zaufania od zarządu klubu, obejmując stanowisko pierwszego trenera.
Rzeczywiście moja przeszłość tutaj w klubie, jeżeli chodzi o trenerkę, nie wyglądała najlepiej. Nie ukrywam, że nie podjąłem tej decyzji objęcia teraz funkcji pierwszego trenera od razu z wielkim jakimś zachłyśnięciem, z wielkim zadowoleniem. Najpierw troszeczkę sobie przeanalizowałem, porozmawiałem z władzami klubu i dopiero po jakimś czasie ta decyzja była taka, a nie inna. Ale cieszę się za zaufanie, myślę, że nie zawiodłem zarządu i, i kibiców.
Zaufanie zaufaniem, ale jednak wielka odpowiedzialność. Trener Mariusz Bekas przyzwyczaił naszych kibiców, jak i zarząd do zdobywania trzech punktów.
Rzeczywiście, po naprawdę bardzo dobrym początku zdobywaliśmy punkty jak na zamówienie, strzelaliśmy dużo bramek. Potem troszeczkę taki mały dołek, Wynikało to też z tego może, że mecze trzecioligowe wymagają troszeczkę większego zaangażowania podczas meczu, troszeczkę jest inna praca na treningu. Uważam, że mimo wszystko jak na pierwszą rundę i pobyt w tej trzeciej lidze wygląda to całkiem nieźle.
Cieszy duże zainteresowanie naszymi zawodnikami klub, yy, cieszy duże zainteresowanie Cieszy duże zainteresowanie naszymi zawodnikami kluby z wyższych lig, tak jak na przykład Piotr Loba zawitał do Torunia, by zaprezentować się w tamtejszej Elanie Toruń.
Rzeczywiście Piotrek Loba, Michał Stańczyk są to zawodnicy z kategorii grupy wieków młodzieżowców. Prezentują się na tle zespołu bardzo pozytywnie. Nie jest to dla nas zaskoczenie, że akurat kluby z wyższych lig wyłapały tych zawodników. Jest to dla nas jakieś wyróżnienie i cieszymy się z tego i na pewno jeżeli udałoby im się do tych klubów dostać, czego my im życzymy, będzie to dla nas jakaś duża satysfakcja.
Zostawmy już rundę jesienną, jakie plany założenia na wiosnę?
Praca, praca, jeszcze raz praca. Sześć punktów do Rypina to nie jest dużo. Uważam, że przy mobilizacji, przy zaangażowaniu w każdym meczu jesteśmy w stanie punkty tutaj odrobić. Przykładem porażka Rypina czy z Kujawią, porażka z Bydgoszczą. Także wpadki się zdarzają każdej drużynie i póki ta przewaga punktowa Rypina będzie w miarę mała, cały czas jest duża szansa na to, żeby ten zespół dogonić.
Czy na wiosnę Polonia szykuje jakieś wzmocnienia?
Nie rozmawialiśmy jeszcze na ten temat z władzami klubu, ale uważam, że świeża krew zawsze jest pozytywnie widziana i spróbujemy coś wymyśleć, porozmawiać i myślę, że rzeczywiście jakieś wzmocnienia by się przydały.
Dziękuję.
Dziękuję.